Dla mnie to ogromny zaszczyt, że mogę tutaj w Katowicach uroczyście otworzyć obrady tego forum, ponieważ nie ulega wątpliwości, że żyjemy w czasach przełomu. Dwa lata pandemii pokazały, że musimy na nowo zdefiniować życie w wielkich skupiskach miejskich, życie w wielu państwach. To właśnie miasta były u zarania naszych dziejów, naszej cywilizacji głównym impulsem rozwoju. Ale też w miastach po raz pierwszy pojawiły się w minionych wiekach właśnie wielkie epidemie. To pokazuje, że mimo zmieniających się czasów mamy dziś do czynienia z wyzwaniami, których ślady dostrzegamy w przeszłości. Również okrutna wojna na Ukrainie, napaść rosyjska, barbarzyńska napaść i zniszczone miasta, zniszczone doszczętnie miasta pokazują, że te wyzwania także muszą dzisiaj być przedmiotem naszej refleksji, jeśli chcemy autentycznie odpowiadać na potrzeby, na wyzwania dzisiejszych czasów. Polska nie miała możliwości rozwijać w dobie rewolucji przemysłowej swoich miast w sposób niezależny, gdyż byliśmy w niewoli. I w takich okolicznościach polskie miasta nie pokazały swojego potencjału. Tu na filmie widzieliście Państwo przed chwilą, jak wielkie były zniszczenia polskich miast. Warszawa, nasza stolica, była obrócona w gruzy. Przypominała może Lizbonę z wielkiego trzęsienia ziemi i tsunami z tysiąc siedemset pięćdziesiątego piątego roku, albo spalony Londyn z połowy siedemnastego wieku. Jeśli ktoś nie wierzy, niech oglądnie zdjęcia Warszawy z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Dziś Warszawa jest odbudowana, dziś Warszawa tętni życiem, jest świadectwem dynamicznego rozwoju Polski. Ale także Katowice i ten region, w którym się spotykamy, to miasto, które było zbudowane w oparciu o założenia pierwszej i drugiej rewolucji przemysłowej, eksploatowane do granic możliwości. Dziś odbudowywane jest, można rzec, i tworzone są tutaj możliwości rozwoju, jakich wcześniej nie było, z poszanowaniem środowiska naturalnego, aspiracji młodych ludzi, miasto kultury, miasto technologii. Tak chcemy właśnie transformować polskie miasta.
W całym świecie mamy ogromną liczbę wielkich aglomeracji. W samej Afryce kilka miast, które przekraczają ponad pięć milionów mieszkańców. Kair dwadzieścia milionów mieszkańców. To są gigantyczne metropolie. Na całym świecie musimy znajdować odpowiedź na wyzwania współczesności. Co to oznacza? Dawniej ludzie migrowali do miast za pracą i dziś w wielu regionach świata migrują za pracą. Ale mamy do czynienia z gigantycznymi nierównościami. To jest jedno z podstawowych założeń pracy również w Polsce, aby, aby te nierówności zmniejszać, minimalizować ich wpływ na rzeczywistość. W jednych krajach tworzone są śmiałe plany lotów na Marsa, a w innych mamy ogromny niedostatek, biedę i głód. Jeśli z tym sobie nie poradzimy, nie możemy mówić o zrównoważonym rozwoju. Rozwój, środowisko naturalne, ale także miejsca pracy, mieszkania, tworzenie szans, równych szans dla wszystkich mieszkańców wielkich aglomeracji i tych mniejszych ośrodków miejskich jest podstawowym wyzwaniem i będzie też źródłem sukcesu. Dziś trochę w mniejszym stopniu niż niegdyś ludzie migrują do miast wyłącznie za miejscami pracy. Cały czas tak się dzieje, ale robotyzacja, automatyzacja, cyfryzacja to wielka szansa, ale także wielkie wyzwanie. Dziś miasta, te większe, największe i te mniejsze, można postrzegać jako skupiska neuronów, jako miejsce, gdzie stykają się relacje, interakcje między ludźmi i to za nimi często podejrzają, podążają talenty, podążają miliony ludzi. Wierzę głęboko, że to jedenaste Światowe Forum Miejskie wypracuje bardzo wiele rozwiązań, że tutaj będzie spotkanie idei, spotkanie myśli, wspaniałych, ciekawych pomysłów, idei, innowacyjnych projektów, które zaowocują lepszym życiem w miastach. Lepszym życiem tak, żeby zarówno miasta i tereny miejskie były tymi, tym magnesem, który przyciąga, ale zarazem, żeby emanowały rozwojem, zrównoważonym rozwojem na pozostałe obszary we wszystkich krajach całego świata. Życzę wszystkim uczestnikom. Pani Przewodnicząca, dziękuję bardzo za inspirującą rozmowę przed Tym otwarciem jedenastego Światowego Forum Miejskiego. Wszystkim uczestnikom życzę bardzo obfitych, ciekawych obrad i refleksji, które zaowocują wnioskami, które będziemy mogli wdrożyć we wszystkich naszych państwach. I oby wszystkie nasze wszystkie państwa, także Ukraina, mogły rozwijać się w pokoju, w bezpieczeństwie i w dobrobycie. Dziękuję bardzo.